Cześć, piękny jesienny dzień. Przecudowne barwy, wiecie, w słońcu, te żółcienie, rude, czerwienie nawet, no przecudownie jest. Fajna pogoda na spacer, trochę chłodno, ale mam dzisiaj ochotę trochę ponagrywać. No siadły mi mikrofony moje, baterie poleciały i dzisiaj może dźwiękowo być trochę słabiej, no ale spróbuję. Teraz będę mówił o procesie, który przebiega w układzie mocna zasada, niemocny kwas. Ja dzielę kwasy na mocne i niemocne, to znaczy niemocne to są średniej mocy i te słabe. Tak 10 do minus drugiej tam determinuje jakby te granice, można sobie wstawić do wzoru z Ostwalda teorii, tak? Na K, K, C0 alfa kwadrat 5%, 0,05 i sobie policzyć dokładnie tą stałą, więc dla stężenia mol na decymetr sześcienny to wychodzi, tak? Teraz słuchajcie, mocna zasada. Mocna zasada są roztwory wodorotlenku potasu, sodu, baru, no i woda wapienna. Woda wapienna, tam jest wodorotlenek wapnia T w tablicach rozpuszczalności, pracujemy z tablicami rozpuszczalności. Tam jest T, ale jak weźmiemy sobie więcej wody i zrobimy roztwór z nadosadem, się ostoi, zlejemy, to jest woda wapienna, przez bibułę najlepiej to zrobić. Jest czysta woda wapienna, to jest roztwór wodorotlenku wapnia, zasada wapniowa. I to lecimy. To pisze się OH minus z roztworu, ja to pokazuję uparcie, dodać HNO2, taki kwas azotowy 3, egzaminacyjny, troszkę kontrowersyjny, ale nie ma sprawy. I teraz słuchajcie, ten kwas oczywiście idzie nieznacznie w jony, czyli proces idzie w relacji zasada, kwas. Zasada, kwas. Powstaje H2O, piszę to H2O, tutaj widać chyba. Widać. I teraz patrzcie się, tutaj jest minus, tak? Co jest minus z tego kwasu? Anion azotanowy 3. No, to jest świetnie zrobione. Co ja liczę jeszcze raz? Proton, OH minus, H2O minus, minus, koniec. Nie liczę tutaj atomów azotu, nie liczę atomów wodoru, nie liczę atomów tlenu. Moja maksyma jest: nigdy nie liczę atomów tlenu. Nigdy nie liczę. I teraz drugi. Anion Kwas siarkowy 4, roztwór wodny, jedziemy. Kwas, każdy kwas widzimy tak, proton i anion, tak, czyli mamy tak jak HA jest. Proton, anion, H2O. Tu widać pewnie, się tak uchylę. Dodać jeden minus, a tu minus to jest HSO3 minus. Koniec, nic nie liczy. Patrzcie, co ja liczę. Jeszcze raz. H, O, H, H2O. I OH minus, HSO3 minus. Teoria Brønsteda chodzi w pierwszym też. Kwas, zasada, dawca protonu, kwas, zasada, anion, kwas, powrotnie kwas, zasada. Piszę tak, bo wiecie, w arkuszach maturalnych jest, jeżeli reakcje przebiegają w roztworach wodnych, to jest zapisz skróconą jonową, zapisz formę skróconą jonową, tak jest podane. Musimy od razu pisać skróconą jonową, bo wiecie, piszecie cząsteczkowa, potem jonowa, przekreślacie, skrócona jonowa. Kompletnie bez sensu jest takie pisanie. Trzeba od razu pisać w formach skróconych jonowych, bo takie są wymogi i to szybko wtedy nie tracicie czas, zdobywacie punkty. Lepiej to widać w ogóle jest, bo OH minus, no brzydkie to napisałem tak na szybko. OH minus, ale teraz jest ekstra. Tu mieliśmy mol do mola, relację 1 mol, 1 mol, 1 mol. Oczywiście, no ten deczko idzie jeszcze hydroliza, czy ustala się jakiś stan równowagi. I teraz mamy kwas, ten tutaj, tak, kwas reaguje z zasadą. Lecimy do H2O. H2O, C jak Zdzichu, tu widać, C jak Zdzichu. I mamy dwa minusy, no to co tu może być z dwoma minusami, nie? AQ. AQ. Trójka ładnie. Jak się sumuje to, wychodzi 2OH minus, tam idzie redukcja wyrazów, nie skracanie, tylko redukcja wyrazów. Dodać H2SO3 AQ. Ten zapis, trochę taki bezsensowny zapis, dwa minusy. I teraz tak, 2H, 2OH, 2H2O. C jak Cecylia. Tak to się pisze. Potem można sobie zrobić z kwasem ortofosforowym 5, ale pokażę, gdyby to było, wiecie, cząsteczkowo, no bo to cząsteczkowo, uwierzcie, jest normalnie lipa straszna, to jest na poziomie, nie wiem, gimnazjum. Ten zapis, no taki zapis nie jest dobry tutaj. Tak samo tu taki zapis, no nie jest dobry. Po co w ogóle taki zapis stosować? Nie wiem.
Ale gdyby, tak, to widzę wyraźnie, jest 3H, 3H. Jeżeli mam 3 do 1 w molowo, 3H, 3OH. 3OH. 3H2O. Zwróćcie uwagę, co ja liczyłem. Liczyłem trzy grupy wodorotlenowe, trzy atomy wodoru, trzy cząsteczki wody. Jedna reszta kwasowa, PO4, trzy atomy potasu są tam widać, K3PO4, minus 3 plus 1, widać, że to powstaje i roztwór wodny, to żadna sól nie powstaje, tylko roztwór wodny ortofosforanu 5 potasu. Ale to jest poziom gimnazjum i ludzie, wiecie, wyją, jak ktoś pokazuje w ten sposób, jak tu na dole, to ludzie wyją pod tym filmem i mówią: Boże, Jezus, jak ja to zrozumiałem, nareszcie, ololo, aha, ha. Guzik rozumie, nie rozumie kompletnie. Piszą wzór soli, potem tak, trzy atomy potasu, trzy atomy potasu. P, P, atomów tlenu 3 dodać 4, 7, 4 dodać 3, 7, sorry, no liczą, zgadza się, zgadza, ale ja to rozumiem. Nie rozumiesz, nie umiesz nic. Tak piszesz, to możesz rozumieć. Tu jak piszesz, to guzik rozumiesz. Guzik rozumiesz. Liczysz pojedyncze atomy, zgadza się, okej. Nie wiesz w ogóle, na czym ten proces polega. Tu jest napisane, na czym polega proces przebiegający między mocną zasadą a niemocnym kwasem. Cześć i czołem, będę nagrywał następny film.